Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Ponieważ sami mamy już wiele lat stażu małżeńskiego, chcieliśmy się podzielić takim ciekawym, naszym zdaniem, pomysłem dla małżeństw dotyczącym,
I który uważamy, że jest dobrym pomysłem, bo też jesteśmy terapeutami par i małżeństw. I to jest pomysł, który często podpowiadamy i zazwyczaj jest on przyjmowany z entuzjazmem?
podpowiadamy, różnie.
Różnie.
Czasami ze zdziwieniem, ponieważ ten pomysł dotyczy podróży poślubnych. I tutaj świadomie używamy liczby mnogiej, ponieważ uważamy, że każda podróż po ślubie jest podróżą poślubną.
To była moja eureka.
Tak, to zaraz o tym powiemy. I czasami y, dopowiadamy, że każda noc po ślubie też jest i może być taką nocą poślubną.
To już bardziej twoja eureka.
Okej.
<laughs>
<laughs> Ale to, to dzisiaj o tym nie będziemy rozmawiać. Dzisiaj mówimy o podróżach poślubnych.
No rzeczywiście, kiedy my wzięliśmy ślub, to Tomek był w wojsku i nie za bardzo było czas, możliwości na to, abyśmy odbyli taką podróż poślubną.
Tak, ja miałem wtedy, to była służba dwuletnia, miałem przepustkę na swój własny ślub i tak dosłownie po dwóch, trzech dniach już musiałem wracać do, do jednostki, więc po naszym ślubie my takiej tej klasycznej podróży poślubnej nie mogliśmy mieć.
I kiedy ja tak rozważałam to, że mm, nie pamiętam, czy to było y, po jakimś pięknym filmie, czy jakaś koleżanka opowiadała o tym, jak była, to naszła mnie taka światła myśl, że przecież każda podróż z moim mężem po ślubie jest podróżą poślubną. I od nas zależy, czy będzie ona taka wyjątkowa.
No i gdy Zosia wpadła na ten pomysł, rzeczywiście to jest jej autorski pomysł, genialny moim zdaniem. Byliśmy już w takim czasie, gdy mieliśmy małe dzieci, więc musieliśmy poczekać, aż dzieci będą przynajmniej w takim wieku, że będziemy mogli je zostawić u naszych dziadków.
Mhm. U ich dziadków.
Naszych rodziców, a u ich dziadków.
<laughs> U ich dziadków.
Czyli także bezpiecznie, że mogą zostać, a my możemy wyjechać. I, i tak zaczęły się nasze podróże poślubne, które...
No nie wiem, czy ta pierwsza, jak ktoś ma małe dzieci i przeżyje to, że można je już na dwie, trzy, cztery noce zostawić u dziadków mm, spokojnie, jak wielka jest to radość e, dla małżeństwa. E, Na początku to głównie spaliśmy. Odespaliśmy <laughs> rzeczy, różne te nieprzespane noce, ale potem mieliśmy naprawdę czas dla siebie.
I przy tychże podróżach poślubnych mówimy, że to jest żelazna zasada, że jedziemy w tę podróż poślubną tylko we dwoje. Czyli nie zabieramy żadnych znajomych, nie zabieramy się z większą grupą przyjaciół, rodzina, jakieś wspólnotowe wyjazdy z jakichś stowarzyszeń, czegokolwiek.
Rodziny.
Jedziemy tylko i wyłącznie we dwójkę i to wtedy jest taka prawdziwa podróż poślubna.
I staramy się poinformować nie tylko w pracy, że jesteśmy na urlopie, ale również naszych znajomych, mówiąc, ten czas nie będę odbierał telefonów, jestem poza zasięgiem. Umawiamy się ewentualnie z dziećmi, kiedy, jak, ograniczając te kontakty ze światem poza naszą dwójką naprawdę do minimum.
A dla tych z was, którzy uważacie, że jesteście niezastąpieni w swojej pracy, w swojej działalności, bo znam dużo takich osób, sam długo tak funkcjonowałem, to chciałbym powiedzieć może taki dość drastyczny obrazek, ale że cmentarze są pełne ludzi niezastąpionych. Wszyscy ci, którzy uważają, że bez was coś się nie wydarzy, coś się zawali, no to warto czasami się przejść właśnie tak na cmentarz i zobaczyć, aha, to tutaj leży cała masa ludzi niezastąpionych, a mimo to te firmy, te jakieś tam, nie wiem, organizacje dalej funkcjonują, więc miejmy taką e, trochę takiego urealnienia, takiego trzeźwego spojrzenia, że jeżeli jedziemy w tę podróż, to jedziemy naprawdę tylko we dwoje, nie zabieramy żadnej pracy, e, bo to jest zbyt cenny czas, żeby go tracić na, na takie rzeczy.
Mhm. Chcemy podkreślić to, że taka podróż poślubna to nie jest to samo, co urlop. Może subtelna, ale jednak jest to różnica. Już powiedzieliśmy o tym, że jedziemy sami. Już powiedzieliśmy o tym, żadna praca, żadni przyjaciele, jak najmniej kontaktów. To jest, czego nie robimy, natomiast ważne jest, co robimy.
Jeszcze dopowiem, że to rozróżnienie dla nas ważne to jest, że urlop to jest czas na wypoczynek, to jest jakby cel urlopu wypocząć, a celem podróży poślubnej jest budowanie relacji, budowanie przyjaźni w małżeństwie.
Czyli co robimy? Budujemy. Budujemy relacje w małżeństwie.
I gdybyśmy tak spojrzeli na to, jakie są funkcje, czy jakie najczęściej są aktywności przypisywane podróżom poślubnym, tym klasycznym, ale no, zachęcamy, żeby teraz już każda wasza małżeńska podróż była taką podróżą poślubną, to wyodrębniliśmy dwa cele. Pierwszy, cieszenie się sobą. I oczywiście tu jest i sfera seksualna, i sfera takich wzajemnych jakichś zainteresowań.
Sprawiania sobie przyjemności.
Tak, tak. Cieszenie się, się sobą jako pierwszy, pierwsza taka funkcja, pierwsza dobre jedzenie.
Dobre jedzenie. <laughs> Dobre masaże. <laughs> To przyjemności, które ja lubię.
Tak.
<laughs>
A druga to jest poznawanie się. I młodzi małżonkowie jak wyjeżdżają po ślubie, no to jest właśnie taka jakby zamysł, tak, że jadą się poznawać i my zachęcamy, żeby to robić podczas każdej podróży poślubnej. My się zmieniamy, my dojrzewamy, my dorastamy, nasze, nie wiem, pomysły na życie, nasze upodobania, jakieś zainteresowania zmieniają się. My jesteśmy teraz inni niż rok temu, niż dwa lata temu.
I nie zmieniamy się tylko zewnętrznie, czym się może czasami martwimy. Bardziej się martwimy niż jesteśmy zadowoleni, ale zmieniamy się wewnętrznie, zarówno w dobrym, jak i w złym kierunku. Warto wiedzieć, jak ten mój mąż się zmienił, jak on już dojrzał. Może zmienił pogląd.
Z naciskiem na dojrzał.
<laughs> Może zmienił poglądy na takie jak moje. <laughs> Albo nie, albo ma jakiś ciekawszy y, pogląd na pewne rzeczy i u mnie też się coś zmieniło. I na niektóre sprawy ileś lat temu patrzyliśmy zupełnie inaczej, a dzisiaj patrzymy inaczej.
I to jest bardzo mocno, powinna być zaopiekowana sfera emocji i uczuć. To jest coś, co powinno być na, na takich, pielęgnowane na takich wyjazdach, ponieważ no, chcieliśmy też dać taką przestrogę. Jako terapeuci małżeńscy zbyt wiele słyszeliśmy historii małżeństw w kryzysie, tuż przed jakimś rozpadem albo dramatem, gdzie okazywało się, że on czy ona nie był, nie czuł się, nie czuła się rozumiana przez swojego współmałżonka, a w pracy, a gdzieś w jakimś klubie zainteresowań, w jakimś, w jakimś innej przestrzeni.
A jacyś przyjaciele.
Okazało się, że znalazł się ktoś, kto ją rozumie. I to jeszcze nic się nie wydarzyło, ale na poziomie emocji pewna więź się zaczęła tworzyć pozamałżeńska. I tak jak powiedziałem, zbyt wiele chyba takich historii jako terapeuci małżeńscy słyszeliśmy, że małżonkowie nie byli tak sobą zainteresowani, nie byli zaciekawieni sobą, nie poznawali siebie też od tych takiej uczuciowej, emocjonalnej strony, a ktoś z zewnątrz akurat okazał zainteresowanie, zapytał, wysłuchał, czyli coś, co jest no, potrzebą każdego z nas.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mamy potrzebę <clears throat> przyjaźni. I wiemy, że przyjaźń się buduje. Ona nie spływa. Miłość ta pierwsza może być taka, że trzaśnie. Ale przyjaźń głęboka, prawdziwa potrzebuje pracy. Ona potrzebuje nie tyle rozmowy, ile głębszej rozmowy, poznania się. A na to jest potrzebny czas. Życie pędzi. I taka podróż, którą nazywamy, to jest nasza podróż poślubna. Jedziemy, żeby być dla siebie. Jest niesamowicie ważna. Jest nie do przecenienia. Nieraz słyszeliśmy, ktoś mówi, no tak, wy możecie sobie na to pozwolić. Nas na to nie stać. Finanse, czas, różne rzeczy. Może tak, ale nasza odpowiedź jest, nas na to nie stać, żeby tego nie robić. Cena za to, że nie budujemy relacji, nie rozwijamy się w tym, jest bardzo wysoka.
Więc w tym naszym krótkim spotkaniu dzisiejszym chcieliśmy Wam po pierwsze sprzedać pomysł podróży poślubnych w liczbie mnogiej, czyli każda, przynajmniej żeby raz w roku zaplanować sobie taki, jako małżeństwo taki wyjazd. Drugie, żeby trzymać się tej żelaznej zasady, jedziecie tylko we dwoje, bez żadnych znajomych, przyjaciół, jakiejś grupy zainteresowań. Jesteście tak naprawdę tylko dla siebie. I budujcie i poznawajcie się na tych wyjazdach,
No myślę sobie tak, można pojechać razem i w dzisiejszych czasach utknąć czy w filmach, czy w grach, czy w innych mediach.
mediach.
Yy, uważajcie na to. Nie mówimy, że nie, nie wolno, absolutnie, ale wyznaczcie sobie czas na to, jeśli chcemy, okej, ale jesteśmy z sobą, poznajemy siebie. Yy, I to daje duże prawdopodobieństwo, aby marzenia, które mają ci, co mają pierwszą swoją podróż poślubną, więc będziemy żyli długo i szczęśliwie, że to ma realne szanse sprawdzić się. No my już żyjemy długo.
I tak i szczęśliwie. I tak jest w bajkach, a teraz y, chciałbym powiedzieć, co na to mówi nauka. To już tak, taka wisienka na torcie. Y, przeczytam pewien cytat z pisma naukowego. Badania aktywności mózgowej osób w długotrwałych związkach dowodzą, że ich uczucia są tak samo świeże jak na początku znajomości. Naukowcy z Wydziału Psychologii jednego z uniwersytetów w Stanach Zjednoczonych porównywali zakochanych ludzi, którzy są od dawna w małżeństwie, z tymi, którzy się dopiero zakochali.
U obu rodzajów par odkryli bardzo podobną aktywność mózgu w obszarach związanych z nagrodą, motywacją i chęcią działania na rzecz związku. I u jednych, i u drugich szczególnie uaktywniał się rejon brzusznej części nakrywki śródmózgowej. To tu wytwarzana jest zapewniająca poczucie szczęścia dopamina. I naukowcy mówią, a ich skany mózgów nie mogą kłamać. Więc i takie bajkowe podejście,
Patrzę na ten twój mózg. <laughs>
i naukowe podejście, i, i bajkowe y, może być, może być realne. I to, do czego was zachęcamy, to jest taka jedna, jedna z metod, jedna z technik, która pomoże, żebyście, jak tam powiedzmy, po iluś dziesiątkach lat waszego małżeństwa jacyś naukowcy będą badać wasze, aktywność waszych mózgów, to okaże się, że, że są to mózgi zakochanych w sobie małżonków.
Macie wpływ na szczęście w waszym małżeństwie.
I tego wam życzymy i dziękujemy za uwagę dzisiaj.
Dziękujemy bardzo.
I do zobaczenia.
Do zobaczenia.